Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale OZI Airsoft. Nowa seria Call of Duty 2. Będziemy sobie lecieć w sumie taki walkthrough na najtrudniejszym poziomie. W sumie to jest chyba veteran, nie pamiętam teraz dokładnie. I każda misja po kolei sobie przejdziemy, także zaczynamy. Filmiki będę zostawiał, jak ktoś chce, to może sobie przewinąć, ewentualnie zostawić, jak chce oglądać.
1939, the armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe. First to fall is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands. Now the year is 1941. With an army over 7 million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union. Using blitzkrieg tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet defenses and arrive at the capital city of Moscow in under 4 months. Desperately short of reinforcements, the Soviet defense of Moscow now falls to thousands of raw recruits, who must hold out against the well-trained German forces in the freezing cold of the Russian winter.
Dobra. To, co jest fajne właśnie w samym Call of Duty, to te takie początkowe filmiki, które nas wprowadzają w fabułę i tak samo te dzienniki, pamiętniki, nie wiem jakby to nazwać, to co widzicie właśnie tutaj teraz, gdzie mamy sobie opis mniej więcej sytuacji, jaka jest pogoda, gdzie, co i jaka, której i kto jest jakby tym bohaterem, czyli w tym przypadku Wasili. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy.
Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say.
No dobra, czyli teraz będziemy sobie lecieli, no, jak to się nazywa, trening zwykły.
Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Zobaczymy. Walk over the...
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists.
Dobry synek, dobry.
Look at your compass. The star on the compass shows the location of your current objective. Now, go to the storeroom and get a pistol and a rifle.
Szkoda, że nie dało się tu biegać, przynajmniej tak mi się wydaje, że się nie dało.
Move! Now go back and report to the commissar.
Zresztą w sumie nie przeglądałem też tych opcji, ale chyba się nie dało.
Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily, let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears.
Nie.
Pistols and submachine guns might be good for short range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Dobra, muszę sobie jeszcze myszkę ustawić. Dobra. Zmieniamy 1, 2.
Step up to the shooting range. Ready, comrades?
Samo Call of Duty, właśnie może też trochę powiem o tym,
Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy.
powstało w 2006 roku.
Jako tam wydał to bodajże Activision, o ile dobrze pamiętam.
Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way.
I generalnie, szczerze mówiąc, jak na tamte lata, jak na rok 2006, to naprawdę zarąbista, zarąbista sama fabuła i samo zrobienie tego.
Not bad, not bad. Very good, comrade. Well done. Very good, comrade.
Przedtem była jeszcze Call of Duty 1, też całkiem nieźle im to wyszło.
Enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have 15 seconds to shoot the helmets.
Też może zrobię z tego jakiś tam gameplay, zobaczymy.
Ready?
Dobra, teraz 15 sekund na strącenie wszystkich hełmów.
Go!
Teraz raczej strącę wszystkie, tylko jeszcze czy uda mi się kolejne strącić. Po prawej stronie jeszcze na tym. Uuu. Nie zdążę. Nie, nie wierzę. Nie, nie, nie wierzę.
Good, comrade.
Nie wierzę. Nie, nie wierzę.
Now come over here and bash this man down with your rifle.
Nie wierzę. Ciul z tym. Dobra, co? No dobra, i tak.
That's enough, comrades. Come over here and pick up a grenade.
Bieda, bieda, nie postarali się o ten, no, mundur elektryka, no.
These are potatoes, Comrade Commissar.
Smutek.
Why are we using potatoes instead of real grenades?
Łap ziemniaka!
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
Ten też żartowniś.
Oh, of course, Comrade Commissar, my mistake.
Now throw a potato into each of those marked target areas.
Łap granata. Tfu, granata, ziemniaka.
Very good, comrade. Good throw.
O, masz, masz. Żryj, żryj ziemnioko.
Commissar!
Żryj ziemnioko.
We've got a prisoner. Come take a look.
Vasily, come with me.
Ty, to można więcej tych ziemniaków porozrzucać dookoła, lol. Ciekawe, czy znikają? Ej, dobra, nieważne, lecimy dalej. Gwiazdka. Follow the commissar. Ta, to on idzie teraz za mną. Ej, idź pan. Bij Niemca w ryj.
Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht!
Ty, może da radę. Nie, nie da rady.
Unsere Truppen umzingeln ihre Position schon im Südostsektor.
Comrade Commissar, he says the enemy is moving behind our lines to the southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Und sie werden von Kettenfahrzeugen und Artillerie unterstützt. Sir, there's a German attack forming to the southeast.
To, co się też postarali, to to, że każdy ma inną twarz. Tak jak się przyglądniecie, to
Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies.
każdy wygląda zupełnie inaczej.
I will stay and take care of our guest.
I każdy jest jakby kim innym, a nie to, jak często się zdarza, kopiuj wklej.
Remember what you have learned. Good luck.
Dobra, to my tu gadamy, a tu się zaczyna już akcja. Mam nadzieję, że za szybko nie zginę, ale to mówię. <clears throat> Dość bieda, bo to jest jednak <laughs> największy poziom trudności. A zobaczymy. Może nie będzie tak źle. Ciekaw jestem, czy uda mi się go ściągnąć.
Rusza się jeszcze ham. Giń, giń! Dobra, ciul z tym. Idziemy dalej. Nie wiem, jak tu.
We're going to take out some Panzerwerfers, comrades. Grab a submachine gun and make sure you reload it first.
Pepesza, pan!
Always make sure you have a full magazine before you go into battle.
Nic tak nie cieszy jak seria z pepeszy. No, dawaj, dawaj, dawaj. Drabinka do góry.
Let's go, comrades. Up the ladder. Vasily, wait! Don't run out there!
Oh fuck.
Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Fuck, to strzela do mnie. Aha, dobra.
Wait! Wait for the smoke to fill!
Nie, to wrócę się od razu po kolejne, a co tam? Bogatość.
Hold your positions, comrades!
Stalin funduje. Fuck, nie mogę wyjść. Dobra. Tak, będę szedł w sumie teraz jak debil przez ten dym, nic nie będę widział, ale dobra. Teraz to już za późno. W ogóle źle zrobiłem. Fuck. Wziąłem, wywaliłem pistolet zamiast ten.
Find a better position by that pile of wood! Enemy infantry! Over by the truck!
Wow, co się stało, że tylko jeden przeżył.
South!
A, sobie wezmę, o tak, o. Fuck. Nie chcę się też, kurde, tutaj za bardzo wychylać za szybko, bo pewnie się ginie od pierwszego strzału. Najlepiej nie chcę sprawdzać. Tak, najlepiej byłoby <laughs> nie sprawdzać. Coś przypadkiem się skończy tak, że jednak sprawdzę przez przypadek. Jestem ciekaw, czy trafię. Doleci, doleci, doleci? Ja, to nie mój. Ja, dobra, <laughs> mój nie doleciał.
Stay close to me!
Czekaj, bo tam Niemcy jacyś przebiegali.
Warfare! We need to find a way around this gate!
Dobra. Idziemy. Co mamy? Co? Fuck. Co to było? Jak trafić nie mogę. Nie wierzę. Ja spokojnie, mamy granaty. Dobra, przydałoby się ich jeszcze trochę, ale... Ciul. Mam cię. Gdzie wstajesz? Pamie.
Russia! Move behind the rubble and stay low! Germans! On the first floor! In that destroyed building!
Giń.
Kill those fascists!
Dobra.
Enemy down!
Kurde, cały czas się staram jakoś nie wychylać za bardzo.
Building! Kill those fascists! Enemy down! Ich muss nachladen!
Ja chyba mi nawet wychodzi, skoro jeszcze żyję. Jeszcze. Zaraz się to może jeszcze skończyć.
Killed him!
O, tam są.
Faschisten! Other side of the Hellcat!
Ciekaw jestem, czy...
On front!
No, mam nadzieję, że się ich pozbyłem. Przeżył ktoś? Chyba nie.
By the barrel! Come on! Take them out! Davai, davai!
O fuck, tu siedzi. Leżysz. Dobra. Idziemy dalej. Dostał, dostał. Fuck, na blisko. Dobra, mamy go.
German troops! Destroy that Panzerwerfer!
Fuck. Oh shit. Boli. Są jeszcze gdzieś tu granaty może? Ty, czego tu? Ciał nie ma? Dobra. Dobra, walić ich. Na hura.
Germans! By that pile of rubble! To the southeast!
Gdzie się kitrasz? Gdzie on poszedł? Mam cię. Dobra.
Vasily! Destroy that Panzerwerfer!
No, granat jeszcze pozbieram. Przydadzą się pewnie.
My God! I thought we were in training.
O panie, najlepszy trening.
Training, comrade, than fighting to survive.
Dobrze powiedziane. Dobra, dzięki za oglądanie tej części i już niedługo. W sumie jeszcze dzisiaj nagram kolejną część misji i zapraszam też do kolejnego odcinka i łapkowania, subskrybowania i tak dalej. Siemano.